Paulina Smaszcz wspomina wprowadzenie stanu wojennego. Cieszyliśmy, że nie idziemy do szkoły. Paulina Smaszcz, zmiany w życiu kobiety petardy. Paulina Smaszcz na przestrzeni ostatnich miesięcy przyzwyczaiła nas do publikacji skandalicznych postów dotyczących głównie jej życia osobistego oraz związku byłego męża z koleżanką z pracy. Kobieta petarda chętnie komentowała okoliczności, w jakich rozwijał się romans Macieja Kurzajewskiego z Katarzyną Cichopek i narzekała na to, jak traktowani są jej synowie przez zakochanego po uszy ojca. W pewnym momencie dziennikarka musiała zdać sobie sprawę, że takie zachowanie zdecydowanie nie działa na jej korzyść, a wręcz przeciwnie. Negatywnie wpływa na kwestie biznesowe. Rozstanie z JLL Polska bez wątpienia było dla Pauliny Smaszcz sygnałem do zmiany. Była żona Macieja Kurzajewskiego nieco się uspokoiła i w ostatnim czasie nie poświęca już tyle uwagi osobistym sprawom prezenterów Pytania na śniadanie. Zamiast tego, stara się dostarczać swoim obserwatorom tak zwany wartościowy content. W związku z obchodzoną przed dwoma dniami rocznicą wprowadzenia stanu wojennego, Paulina Smaszcz podzieliła się własnymi wspomnieniami z tamtego okresu. Opowiedziała, jak zapamiętała ten szczególny dzień w dziejach Polski. Paulina Smaszcz, która jak dotąd trzymała się z daleka od polityki, tym razem bardzo obszernie opisała wydarzenia sprzed niemal 40 lat. Wspominała godzinę milicyjną, przepustki wyjazdowe, cenzurę korespondencji oraz wyłączanie telefonów. Kobieta petarda niespodziewanie zestawiła tamtą rzeczywistość z tym, jak obecnie wygląda życie w Polsce. Zdaniem byłej żony Macieja Kurzajewskiego, współcześni Polacy nie potrafią korzystać z wywalczonej wolności. Czyżby w Paulinie Smaszcz obudziła się rewolucjonistka? Dlaczego obecnie nie umiemy czerpać z tej wolności, która okupiona została tyloma ofiarami i represjami? Dlaczego nie potrafimy przeciwstawić się temu, co wraca, a wiemy, jakie zbiera straszne żniwo? Dlaczego? Za szybko zapominamy i za wolno uczymy się z historii. By obecnie i w przyszłości nie popełniać już tych samych błędów, podsumowała wyraźnie zmartwiona Paulina Smaszcz. Nie sposób określić, co dokładnie miała na myśli kobieta petarda, mówiąc o tych samych błędach. Z jej wpisu można jednak wyraźnie wywnioskować, że nie jest zadowolona z obecnej sytuacji Polski. Może Paulina Smaszcz powinna rozważyć kandydowanie w nadchodzących wyborach i przedstawić swoje własne propozycje rozwiązań trapiących nas problemów. Oddalibyście na nią swój głos?